Coś innego, tylko nie mówcie mojej mamie, a ty nie mów także swojej, bo jak dowie się, to koniec. Może wejdziemy na dach, zorwiemy tę jedną noc, zatańczymy bez muzyki, bo chcę słyszeć twój głos. Chcę czuć zapach twoich perf, znać na pamięć twą dłoń. Codziennie w pościeli rano znajdować twój głos. Może wejdziemy na dach, zorwiemy tę jedną noc, zatańczymy bez muzyki, bo chcę słyszeć twój głos. Chcę czuć zapach twoich perf, znać na pamięć twą dłoń. Codziennie w pościeli rano znajdować twój włos. Chcę z tobą spokojnego życia, którego mi brakuje. Chciałbym z tobą mieć dom, obrazy sam namaluję i powiesimy je na ścianach, zanim płótno z rana. Wejdziemy na dach i popatrzymy w górę. Łap myśli strumień i nie daj sobie wyrwać, jak dziecko w piaskownicy, które znalazło nie wypał. Wiem, że to wygrasz i w końcu będzie pięknie. Ja złapię się za puls, a ty złapiesz mnie za rękę. Może wejdziemy na dach, zorwiemy tę jedną noc, zatańczymy bez muzyki, bo chcę słyszeć twój głos. Chcę czuć zapach twoich perf, znać na pamięć twą dłoń. Codziennie w pościeli rano znajdować twój włos.
W samą porę.
Vox F M.